Koalicja Obywatelska w województwie warmińsko-mazurskim podsumowała wyniki wyborów parlamentarnych.
Zdobyliśmy jeden mandat więcej tutaj w tym okręgu trzydziestym piątym, jeden mandat więcej w okręgu trzydziestym czwartym, czyli tak jak, jak sobie to wcześniej założyliśmy.
Oznacza to, że okręg trzydziesty czwarty otrzymał trzy, a okręg trzydziesty piąty cztery mandaty poselskie. Posłami z okręgu trzydziestego czwartego zostali Jacek Protas, Elżbieta Gelert i Stanisław Gorczyca, zaś z okręgu trzydziestego piątego Janusz Cichoń, Paweł Papke, Anna Wojciechowska i Maciej Wróbel. Ponadto trzech kandydatów Koalicji Obywatelskiej z Paktu Senackiego znalazło się w parlamencie. Z okręgu osiemdziesiątego czwartego Jerzy Wcisło, z osiemdziesiątego szóstego Ewa Kaliszuk i z osiemdziesiątego siódmego Jolanta Piotrowska. Natomiast czwarty mandat senatora w Pakcie Senackim zdobył marszałek województwa Gustaw Marek Brzezin z Trzeciej Drogi.
Jeśli Państwo pozwolą, to trochę liczb. E, jeśli chodzi o wyniki, e, lider, e, lider listy okręgu trzydziestego czwartego elbląskiego Jacek Protas przez wrodzoną skromność nie wspomniał, e, rekordowy wynik, e, naj, największy w historii naszego regionu, jeśli chodzi o wybory, ponad trzydzieści pięć tysięcy głosów. E, również rekordowo, jeśli chodzi o, o, o wybory w okręgu trzydziestym piątym, Janusz Cichoń wspomniany, trzydzieści dwa, ponad trzydzieści dwa tysiące głosów. E, to pokazuje, że, że nasza kampania przekonała naszych wyborców i wielu ludzi nam zaufało. Dzięki temu w okręgu trzydziestym piątym wygraliśmy wybory. Muszę i chcę wspomnieć również o poszczególnych okręgach senackich, bo te wyniki są równie imponujące. Okręg senacki osiemdziesiąty czwarty, czyli okręg elbląski, Jerzy Wcisła, dotychczasowy senator, ponad osiemdziesiąt sześć tysięcy głosów, to jest ponad trzydzieści trzy tysiące głosów niż jego bezpośredni konkurent. Drugi w kolejności okręg osiemdziesiąty szósty, czyli olsztyński, Ewa Kaliszuk, rekordowe dziewięćdziesiąt trzy tysiące siedemset sześćdziesiąt sześć głosów i dwadzieścia siedem tysięcy głosów więcej od e, drugiego miejsca. E, I tu e, niewiele osób wierzyło. E, ciężka praca e, przede wszystkim Ewy, jego, jej zespołu, całego sztabu spowodowała i potwierdziła, i potwierdziła e, twierdzenie, że niemożliwe nie istnieje. No i oczywiście pani marszałek, pani senatorka Jola Piotrowska z okręgu osiemdziesiątego siódmego. siedemdziesiąt osiem tysięcy głosów, ponad dwanaście tysięcy głosów więcej niż e, konkurentka. E, to dla nas naprawdę e, dobry czas e, i te świecące słońce dzisiaj jest nieprzypadkowe.
My jako tutaj debiutantki na scenie politycznej z panią senator za chwilę Jolantą Piotrowską, myślę, że w związku z tym, że opozycja demokratyczna ma większość parlamentarną, to dla nas oznacza, że od pierwszego dnia naszego, naszej obecności w Senacie i w Sejmie kolegów posłów Będzie oznaczać po prostu zakasanie rękawów, bardzo ciężką, intensywną pracę, aby odmienić naszą Polskę i też pracować dla naszego tutaj regionu, dla Warmii i Mazur. Mamy nadzieję, że sprostamy i nie zawiedziemy zaufania, bierzemy się do pracy bardzo szybko. Jeszcze raz bardzo dziękujemy wszystkim wyborcom. Ja dziękuję również naszym strukturom za wsparcie i wszystkim osobom, które po prostu w tym czasie okazały dużo życzliwości, wsparcia.
To były niesamowite wybory, ponieważ e, mieliśmy ogromne wsparcie wolontariuszy, mieszkańców, którzy sami zgła- zgłaszali się z wszelką pomocą, e, chcieli e, wspierać, chcieli pomagać. Za to bardzo serdecznie dziękujemy. E, Dziękujemy również naszemu sztabowi oczywiście, co już powiedziała moja koleżanka. Jesteśmy obydwie jako kobiety, myślę, że również reprezentantkami spraw kobiet w parlamencie i będziemy zabiegać o to, żeby kobiety po prostu miały swoją pełnię praw w Polsce. Chciałabym również podziękować wszystkim osobom, które angażowały się nie tylko w czasie wyborów, ale również przez ostatnich osiem lat, które, które uczestniczyły w protestach, spotkaniach, które jeździły do Warszawy, które protestowały tutaj pod sądami, w różnych miejscach, po to, żeby zaznaczyć konieczność respektowania praw demokratycznych w Polsce. Bardzo serdecznie za to dziękuję i jak powiedziała już Ewa Kaliszuk, ale też pan przewodniczący, będziemy się starać pracować, żeby nie zawieść zaufania. No ja w szczególności będę zabiegała o to, żeby wschodnia część województwa również nie była zawiedziona.
Przed nami trudne zadanie, bo musimy odbudować przede wszystkim wiarę w to, że Polska może wyglądać normalnie. Musimy też odbudować podmiotową pozycję naszego województwa przy podziale środków krajowych, ale też europejskich, żebyśmy tutaj dzisiaj mogli mówić, że Warmia i Mazury to już nie jest Polska B, że my dołożymy wszelkich starań, żeby tych pieniędzy do naszego regionu płynęło jak najwięcej, a ja już jestem po wstępnych rozmowach z paniami senatorkami. Zamierzamy współpracować także przy tworzeniu biur poselsko-senatorskich, żeby te nasze miejsca były miejscami otwartymi dla wszystkich mieszkańców i zamierzamy za chwilę ruszyć też do naszych okręgów wyborczych, by wszystkim mieszkańcom podziękować za to, że nam zaufali i zadeklarować, że nie zawiedziemy, a o pozostałych planach będziemy mówić na bieżąco.
Chcemy podziękować wszystkim, którzy pomogli nam odsunąć PiS od władzy. Deklarujemy, że nasze programy, nasze deklaracje wyborcze bierzemy poważnie i traktujemy bardzo poważnie i będziemy je realizować.
Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za zaufanie dla nas.
Zobowiązujemy się do ciężkiej pracy.
Parlamentarzyści oczekują w szybkim czasie pierwszego posiedzenia Sejmu i konstytuowania się Sejmu czy komisji. Każdy przygotowuje się również do tworzenia biur w poszczególnych miejscowościach, po to, by być blisko swoich wyborców i ich potrzeb.